Okej, okay. elita, słuchajcie nowe przecieki z Skibidi Toilet już niedługo odcinek. Zobaczmy co elita ma do powiedzenia. Zapraszam serdecznie. To są raczej takie przecieki, powiem wam szczerze, takie takie nijakie i prawdopodobnie jakieś lepsze dostaniemy już już niedługo. Może za, po, j, jutro może Pojutrze coś takiego, jutro najprawdopodobniej. Pamiętajcie o lajkach, będzie mi miło. No właśnie, Twitter i Instagram y jeszcze na Facebooku nie było. No ale takie przecieki, które są na... Słuchajcie, były dodane do, na Discorda, a to tak dziwacznie sobie, trochę, zamianie, nie? Boom też na ale Earlier today, people who checked Boom's Discord profile saw something new. No, to to tle, jakby było Bro actually started putting leaks on his Discord accounts banner. That's just insane. I don't know if someone gifted him Nitro and he randomly decided to put those leaks there, or if he bought Nitro himself just to put leaks on his banner, but he showed two images on his banner and the latest one actually has a secret message on it. These thankfully Boom actually sent me the full Okej, okay, dobra, czyli on ma całe całe zdjęcie. E, to dużo pomaga, bo wiecie, zmniejszenie jakości przez te strony powoduje to, że nie zobaczymy tam różnych rzeczy, być może to co ma elita nam pokaże co, co tam jest ciekawego.

It's crazy that Boom published the full version literally one day after because of all the complaints and fixed up the episode even though he mentioned multiple times that he was very tired. So it's good to see that we are already getting leaks and might get to see the part 1 of episode No według mnie do 2 sierpnia 2 sierpnia to już jest taki maksymalny czas, jeżeli on się będzie trzymał kalendarzu tych co 12 dni odcinek, tak? Zależy jak liczyć. Jeżeli liczymy od part 2 to mamy jutro odcinek, a jeżeli od full epizodu to 2 sierpnia, dwa dni później. No właśnie, siódemki, nie? And most of the s have been pretty important so far, but a double seven has never happened, so everyone is hoping Trzy części be będą I że będą tam, ta ty tyany, to tyle wiemy na razie. nie jest to dużo, no ale zawsze coś, prawda?. To boom info in also the fact that episode że will be three parts.

Aha, czyli HD. Me... Okej, okay, uuu, to już więcej widać. Wersja HD. Okej, okay, no już tu widać. Okej, okay, czyli to jest to. Tam się świeci w ogóle coś w tym mieście, yeah, nie? So

i don't know if this was intended since this doesn't seem like a rendered image but a screenshot taken directly from source filmmaker but if you check the buildings at the back you can see light coming from them no właśnie, świecą się, nie? <laughs> to też zauważyłem. were there people there before the astros destroyed the houses or is there something going on there or is it just a mistake i guess we'll know when the episode comes out also after we saw a camera woman meet humans close to the Skibidi bunker in episode 73's full version we haven't seen them again we also knew that there was an no important stało. among them so it's interesting that boom didn't show us what happened even with that in the full version of 76 we saw a camera woman once again and she was wearing normal clothes this time we haven't seen her like this before but in the flashbacks that we saw at the beginning of episode 73 she was wearing the same clothes as a human maybe the interaction she had with the humans in episode 73 had an impact on her myślę, że są gdzieś jeszcze ludzie nie? we won't know this for a while and it seems like one of those things boom foreshadows very slightly if it was that interaction that got her to go back to her human self's clothes It means that something important happened there. But if she already wore those clothes at the HQ even before all this, it would have no meaning, I guess. But one thing is clear. Camerawoman will most likely have a bigger role moving forward, especially after we saw Boom change the thumbnail for episode 73's full version and add her at the end of episode 76. Może ona w jakiś sposób tytana kamerę przekona do sojuszu, nie? Albo coś. No, wygląda na to, że rzeczywiście jakąś rolę będzie odgrywać. Może w tej miniaturce jest coś też nie? now we can move on to the second leaf if you check boom's discord account this should still be there unless he decided to change it once again but he basically has a different pov of the same area it seems like it's looking towards the left side and we can see that all the buildings have collapsed and have been destroyed by the astros and this area seems like a big flat battleground right now Jeśli POV się nie zmieni, moglibyśmy zobaczyć, jak walczą z Astros, może nawet z toaletami. To znaczy, nie wydaje mi się, no raczej to będą retrospekcje tego, co się działo, bo jak zobaczycie to tło, tutaj nie ma nocy, tak jak jest tu, tylko jeszcze to się niebo ciemnieje. Image nie? a to jest Bo jeśli na środek, to tekst, a jeśli to że Nie jesteśmy tu, The 77 and 1 refers to episode 77, part 1. And you might be confused as to what the We Ain't Here to Hurt Nobody means, but someone mentioned to me that it's the same line from the Skibidi Toilet remix. So if Boom actually took it from the, the Skibidi Toilet Remix? So? Lyrics, it most likely means that it refers to the team up between the Alliance and the Toilets, and we might get to see the.

To oni musieli być w tej bazie, i ci wracają z tej bazy z KBD Toilet, ten zespół cały. Albo z bazy kamer, nie? Ciekawe, nie?